Koleżanki i koledzy, dotyka nas bolesny problem – zwolnienia grupowe. Dziś zapowiedź zwolnień grupowych w fabryce Fiata, na kolei, poczta, banki. Kolejne zakłady także zapowiadają ograniczenie zatrudnienia. Ostrzegaliśmy polski rząd, że kryzys, który w Polsce zadomowił się od kilku lat, przyniesie swoje owoce. Nie posłuchano nas. Likwidacja przemysłu motoryzacyjnego, bo także wcześniej likwidacja zakładu fabryki samochodów osobowych w Warszawie powoduje, że coraz więcej zakładów kooperujących także pada. To nie jest tylko 1500 osób, bo to są kolejne osoby zwolnione w spółkach zależnych, w spółkach obsługujących zakłady Fiata. Ale to są kolejne dziesiątki tysięcy osób na tak zwanych umowach śmieciowych, bo przecież nikt im nie wypowiada umowy, nikt im nie płaci odpraw, a są pozbawiani pracy. To jest tragedia dla 1000 rodzin. Przypomnę, tylko w miesiącu listopadzie 65 tysięcy osób zarejestrowało się w urzędach pracy. To znaczy, że 65 tysięcy osób straciło pracę w swoich zakładach. Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych rozpoczęło kampanię broniącą te zakłady. Wystąpiliśmy do premiera Rzeczypospolitej Polskiej. Przypomnieliśmy, że wystąpiliśmy już wcześniej o drugi pakiet antykryzysowy. Nie posłuchano nas. Dzisiaj są tego wyniki. Wystąpiliśmy do ministra pracy o zwołanie w trybie pilnym posiedzenia prezydium Trójstronnej Komisji, na którym omówilibyśmy proces zwolnień grupowych. Także wystąpiliśmy do wicepremiera, żeby na posiedzeniu rządu i w działaniach, których podejmuje, on za to odpowiada przecież, za przemysł motoryzacyjny, uwzględnił nasze uwagi, bo gdyby 2 lata wcześniej, od chwili kiedy wiedziano o tym, że homologacja dla samochodu Pandy się kończy, już wówczas rozmawiano z kierownictwem Fiata włoskiego. Dzisiaj by nie było tego problemu. Przecież rządy Włoch, Niemiec, Stanów Zjednoczonych Skutecznie interweniują w przemyśle motoryzacyjnym, tak by utrzymać te miejsca pracy. Ostrzegamy także rząd, rządzących, banki, że to, że samochody się nie sprzedają, to jest powodem, że pracownicy nie zarabiają pieniędzy, że jest spadek płacy realnej, bo przecież potrzeby są. I dzisiaj trzeba natychmiast pomóc dla kierownictwa Fiata, by nową markę samochodu, która ma być produkowana na bazie zakładów Tychy Bielsko, była jak najszybciej uruchomiona. Takie zapowiedzi były. Jeśli nasz rząd nie pomoże i nie zajmie się, to będzie tylko gorzej. Będziemy interweniowali. Nie zgadzamy się z premierem Piechocińskim, który mówi, że nie czas na protesty. Panie premierze, nie czas na dalsze zubożenie ludzi, nie czas na ograniczanie socjalu, nie czas na to, by społeczeństwo było coraz uboższe. Nie funduj pan pod choinkę ubóstwa i biedy. Rozmawiaj pan ze związkami. Koleżanki i koledzy, OPZZ jest z wami, walczymy. Bardzo proszę, analizujcie nasze strony internetowe i wystąpienia. Nie możemy dopuścić do wzrostu bezrobocia. Jesteśmy z wami. Wy bądźcie z nami.